No i super.
No i gramy.
Wow! Pięć minut to zajęło!
<laughs> No, światowa.
<laughs> W.
Zamontowałoby się jakiegoś wielkiego J B L-a dowalonego z tyłu.
W. No już my.
Disco bus.
No tak.
Alkowóz.
<laughs>
A ty kurwa co jesteś małpą czy co?
O, egzotyka dostałem.
No. Bo ci na pizdę załadowali.
Się zesram. Ta, chyba twoją matkę.
Chciałbyś.
O, tak nie mówimy.
No chciałbym.
No to chciałbyś. Jak grasz w Clasha?
O, pa, jaki mu dojazd robię. Aha, no tak, to nie ma buildów.
Co? <laughs> Tu nie ma filmu. Peter, nie kradniemy fragów.
Czemu mi lufa strzela, jak strzelam?
Peter chciał mi ukraść fraga.
Nie, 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 to był mój frak.
Patrz.
To twój.
Ja mam więcej zadanych od ciebie obrażeń.
A ja mam znak. To zobaczymy.
No i twoje nasze, wspólne.
Rano!
Ale wyrwał.
Jak ja, po, jak ja powiem, co ty robisz na Let Game'ach, to oni nie uwierzą.
A ty zrzucasz swojego teammate'a biednego, co ci nic nie zrobił.
On jest na strzała.
Ta?
On mi, on,
Faktycznie?
Klasa.
on mi, wy, on mi wykierował grę, chłopie.
A, już, już, już zdech.
Ja mam na plecach typa.
<laughs>
Jeszcze jeden.
Full boxa mu zrobiłem.
Jeszcze jeden.
Zabiłem.
Co? To typy są.
No. Bo...
Gdzie wy jesteście?
I znowu się wywalił.
Jaki bot. Jezu, ludzie.
<laughs> Dobra, ja wychodzę, ja wychodzę, chłopie.
<laughs> Jaki bot. Sześć kili.
No właśnie. A ty co masz?
Ja mam jedenaście.
No i super. Frano nie umie strzelać, ma A Z S-a.
Już dwanaście.
<laughs> Ej, ale to było mocne, co nie?
Już trzynaście. No to było takie tough, bracie.
No hopie, hopie. Wiesz co to wymyślił?
No ja.
Albert Einstein.
Ja, jaki Awe Deutschman, ty?
Dajczman.
Yeah. Oni pewnie jeszcze fagaty słuchają.
O!
Jaka fagata? Ale on powiedział jakiś tam...
Ta, ta, ta.
Nie wiem, co on w sumie powiedział.
Pewnie masz jej usługi wszystkie kupione. Więc nie
Ta.
Hopie, on ma karnet!
udawaj.
On ma karnet deluxe!
Karnet.
On ma karnet deluxe!
Jak już to Harry.
Jaki Harry? Ja żadnego Harry'ego nie znam.
Twój stary.
<laughs> Nosi okulary.
Ej, dałem ziomkowi boksa.
No.
Ej, typ!
No, widzę właśnie, Deda właśnie.
I tak to Kasi, co ma zero pera.
Nie.
Panowie, mam dwóch.
Dwóch leży.
Glass.
Zabieram mi fragi.
Dobij, bo chyba se skręcili kark.
Tu są.
Czemu on nic nie dostaje w locie? Aha, bo Fortnite myśli, że...
Że ta gra jest super, pozdro.
Nie próbuj!
No kurde!
Dobry piesek.
O! O kurde, ale prawie zginąłem.
Ej, Szymon!
No.
Masz to!
Leć się w nich, a ja sobie podpierdzielę osłonkę.
Tu ziomek jest. Leży. Już nie ma ziomka.
Ja ci tam daję szurba!
Daj mi siorba.
No dałem ci tam do, na górze jest.
Leży czwarty chyba. O!
Ej, mam...
O, dobra, dostał.
O cholera.
O kurde.
O cholera, czy to win?
O. Fre- czy to Freddy Fazbear?
Arr.
Masz rybę!
They say in this life, if you can't do, you watch. Watch, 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 watch. Reboot, restart like magic.